Cześć, nazywam się Konrad Grzybicki, jestem studentem kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne na Uniwersytecie W S B Merito. Moje studia są dla mnie nieco zaskakujące, ponieważ codziennie dowiaduję się nowych szczegółów, na które wcześniej nie zwracałem uwagi, a na które będę musiał zwracać uwagę jako przyszły inspektor B H P. Na przykład na zajęciach z triage dowiedziałem się, w jaki sposób pomóc jak największej liczbie osób w przypadku wypadków masowych. Najciekawszym projektem na moich studiach był dla mnie projekt z przedmiotu System Zarządzania B H P, dzięki któremu poszerzyłem wiedzę w zakresie zarządzania projektami oraz zarządzania ryzykiem w małych i średnich przedsiębiorstwach. Dzięki temu projektowi poznałem platformę Akademia P A R P, czyli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Na co dzień rozwijam się nie tylko w obszarze zawodowym, pracuję jako pracownik administracyjno-biurowy oraz w wolnym czasie jestem chórzystą, także dzięki studiom jestem w stanie efektywnie łączyć pracę, pasję i studia na Uniwersytecie W S B Merito.